Chwała Bogu. Może zacznę od tego, że kiedyś miałam często możliwości, żeby jeździć na różne zjazdy, konferencje młodzieżowe i często zostawałam zazwyczaj po całym dniu. Były takie jakby nocne czy wieczorne modlitwy dla pragnących, którzy chcieliby zostać ochrzczeni w Duchu Świętym. I często zostawałam na takie modlitwy i prosiłam Pana Boga, żeby dał mi też ten dar. Ale w głębi duszy zawsze miałam jakby w głębi serca może takie pragnienie, żeby jednak to się stało, kiedy bym była sam na sam z Bogiem, bez świadków. Słyszałam, że nieraz Pan Bóg chrzcił Duchem Świętym, kiedy ktoś na przykład już kładł się spać. I zawsze jakieś miałam takie pragnienie. I 8 lat temu, w maju, było organizowane taki pokaz filmu w Kościele Chrystusowym w Bielsku Podlaskim. Nie pamiętam, jaka to była okazja, ale było to taki jakby coś pod kątem jakby coś tak jakby dla kobiet bardziej, ten film. Maria Magdalena, nie wiem, może ktoś z was słyszał. A kto nie wie, to powiem, że to film jakby o życiu Pana Jezusa, tylko taki właśnie pod kątem jakby no kobiet, jakby jakie relacje Pan Jezus miał z kobietami, że kobiety nie są jakby gorsze i w ogóle to bardzo fajnie ten film pokazywał właśnie miłość Pana Jezusa. I już to było wieczorem, ten pokaz, bardzo mocno dotknął mnie ten film. I już jak położyłam się spać, leżałam właśnie w łóżku, jeszcze się tak rozmyślałam długo o miłości Pana Jezusa i modliłam się. I tak po prostu miałam taki dobry czas z Bogiem. I przypomniałam sobie, że wcześniej tak zabiegałam o chrzest w Duchu Świętym, ale nie zostałam ochrzczona i już trochę czasu minęło, już może to tak jakby trochę już mniej się starałam. I w tej modlitwie, tak jak sobie leżałam, poprosiłam Pana Boga właśnie, że powiedziałam właśnie to, że już jakiś czas jakby przestałam prosić, że chciałabym. Ale ogólnie właśnie dla mnie to był ten czas taki bardzo szczególny, bo bardzo się cieszyłam wtedy. Miałam właśnie jakąś taką bardzo wielką miłość wtedy w sercu do Boga i tak jakby dziękowałam Mu za wszystko. I tylko właśnie tak jakby w międzyczasie poprosiłam o to, o chrzest w Duchu Świętym. I dalej sobie tak jakby miałam ten czas z Bogiem.
I w pewnym momencie, tak jakby ciężko jest to wytłumaczyć, poczułam, że muszę jakby coś mówić, że jakby mój język chce coś wypowiadać. I tak zaczęłam jakby szeptać i jakby tak właśnie słowa w niezrozumiałym języku. I byłam taka zaskoczona, bo akurat jakby to nie było tak, że w tej chwili powiedziałam: Panie Boże, że proszę Cię, żebyś ochrzcił mnie w Duchu Świętym, tylko to jakiś czas temu było i jakby myślę, co to jest? I taka radość przyszła do serca i myślę, no, taka byłam zdziwiona, zaskoczona, myślę, naprawdę Pan Bóg mnie ochrzcił teraz w Duchu Świętym, teraz w łóżku, kiedy sobie właśnie tak leżę i wszyscy już spali w domu. Ja poszłam do kuchni, jeszcze tam uklęknęłam, zaczęłam się modlić i właśnie cały czas płynęły te inne języki. Ale nadal jednak ten człowiek taki był <laughs> zdziwiony i może nie dowierzył do końca. I rano właśnie poszłam do szkoły, pojechaliśmy z bratem, jeszcze mieliśmy tam trochę czasu przed lekcjami, chodziliśmy po mieście i mówię do niego, czy dałbyś rady coś mówić, po prostu coś w niezrozumiałym języku, o tak sobie. A on mówi, że nie. Ja mówię, no ale spróbuj. On mówi, że nie, że no nie mogę, jak to tak? I ja mówię właśnie, powiedziałam mu to, co się stało w nocy i mówię, że Pan Jezus ochrzcił mnie w Duchu Świętym. No i <laughs> wtedy jakby dopiero może, tak, i on właśnie to jakby potwierdził i mówi, że no wtedy to właśnie jeszcze bardziej właśnie takie upewnienie przyszło. No i chciałabym może przez to świadectwo właśnie powiedzieć, że nie spodziewałam się jakby, że zostanę w taki sposób ochrzczona i każdy z was, kto jeszcze nie jest ochrzczony, a bardzo tego chce, może być właśnie tak, jak wy nie myślicie. I Pan Bóg często tak mówi, na przykład przez proroctwa dotyczące różnych sfer, że nie będzie tak jakby, jak ty myślisz. I właśnie dlatego jak ktoś bardzo zabiega, to myślę, że Pan Bóg na pewno odpowie. Chwała Bogu.